Siemano, widzowie, dzisiaj nagrywam Plants vs Brainrot i jestem po jakimś evencie, bo sobie grałem z kolegą i event. Event. I zrobiłem tak, właśnie takie rzeczy. No i właśnie ja gram teraz na swoim privie i dzisiaj był update. Ja mogłem tylko być przez ileś tam minut, ale no w Brainrot Evolution, ale chociaż na drugim koncie zdobyłem wirale tak to Spider Boss. Więc i tak sobie go dam na drugie konto. Jeszcze jeden jakiś candy corn. Będziemy mogli sobie otworzyć. Chociaż to jest chyba... Nie, to był złoty. A co to jest? Ja myślałem, że już Los Talitos. A to jest Las Talitos. Słabo. A. Mm-mm. Nie ma. O. No i Stafiko. Co gra Maja mi się pojawił? Okej. Zaznaczam. A ten Hakini Mini to po prostu go zdobyłem na tym evencie. Jakbyście się pytali, to Tung Tunga nie pokonałem, Big Franka nie pokonałem, bo wtedy jeszcze oni siedli na takich słabych, a teraz karty, na które tylko wejdą, od razu umierają. I w ogóle nawet wielki, nawet dużo zadaje. Oczywiście mamy też King Lemonę i dwóch. Tylko ten jest moim pierwszym. Jest chyba lepszy. Oczywiście. O, w pedale dwójka. Serio. O. Pojawił się jakiś candy corn. Nie zauważyłam. Nie mogę sobie otworzyć. Chyba. Mamy na 10 sekund większego larka i coś się pojawi? Bo chyba nic. Co? Już mam taki mnożnik? 10 razy 8? 10.8 x. Co to jest? O.
Candy Brainrot. Proszę, Headless Horseman, bo już jednego mam. Proszę, Headless Horseman. A to było blisko. A jakaś Skeletini Frutera. Jest chociaż... Nie, nie jest. Bo mi wyleciał ten Sasketo, tylko że Underworld. I zrobię nawet dużo. Dzisiaj jeszcze sobie stworzyłem Los Mr. Carrot. W ogóle dlaczego trójka? Ja się pytam. Bo ja zrobiłem go pierwszy raz, a pokazuje mi, że trójka. Dziwne. O, to jest chyba... Co to jest? Team. O, i na przykład idą też mini cheesy, nie wiem dlaczego. Na pewno to nie jest nowy brainrot, bo już normalnie taki jest na rajdach. I mam taki sam rebirth jak mój kolega. Bo ten rebirth ma też mój kolega i serio trudno nam. Chodźcie. Trzeba mieć bilion i mamy bilion. Trzeba mieć Baby Bikus Dikus, którego natomiast nie mamy. A on ma Pepito Skurczak. On ma Pepito Skurczak. Bo my wyleciał, a mi nie wiem, czy wyleciał, ale go nie pokonałem. W ogóle najgorsze jest to, że nie można skakać do wody. A ja chyba spróbuję jedno. Dobra. Najgorzej. Nie no. Czekaj. Jakoś tak. O! O! Gorillaki. Egg, których mam chyba już 5. Dobra. Egg. No wiem, no to. A normalnie już mam 6! O, ospedale, ospedale, będzie łatwy. No łatwy. O, jeszcze idzie ten. Bo to będzie 11. Dobra, ile dajesz? Dostawiam. Boże! Kolejny grama? Co tak dużo tych garam? Co tak dużo tych garam? Na gramy chyba jest najwięcej procent. Chociaż nie wiem, bo mi się same gramy pojawiły na razie. Dwie gramy. Zebrane. I zobaczmy, czy to się... <gasps> Skąd wiedziałem? Dobra. Słabo.
I ten event nawet fajny, dał do sklepu wszystkie nasiona, tylko oprócz tego, to tutaj dziada i jak Mejezek to zdobył. On ma takiego wielkiego. Jeszcze skąd on ma te wielkie szlumbino? One zadają miliony. Nie no, zadają milion. No ale milion jest trudne do zdobycia. No, ugodzimy się tak, milion jest trudne. Dobra. Co się pojawiło? Nie. Jedynie na razie to się nam pojawił jakiś ospedal, który jest diament. W ogóle. Dlaczego? No i w ogóle mam tego i tego. Tego mi dał mój kolega, tego pokonałem, bo już mam rebirth, jak którego ma już mój kolega. Już to dwa razy mówię. Brawo. A. Pumpkin Camelo. No na pewno, o Boże, jaki, o Boże. O, jaki ten wielbłąd, Boże. Bez głowy to jedynie pumpkin. Pumpkin, no, pumpkin lodówka by mogło być, a nie pumpkin camelo. Bo tam w ogóle widzicie w tym jakiegoś tego Figo Camelo? Chyba to powinno być pumpkin Figo. A co są w ogóle za tą walka? Czy te butelki? O, dużo. XP. Ile mam? 3. Co? Poziom trzeci? Dużo nawet zadaje, okej. Ja daję zawsze mojemu King Lemon. Ja bym na nim wbił taki maksymalny level. Ja na nim bym wbił taki maksymalny level. Ciekawe, ile by zadawał, bo ja myślę, że by zadawał z takie 100 ileś. Bo Przez takie godzinę i 12 minut i 28 sekund to jest to. Nie gadaj, nie, panie, czy na serio się pojawił? Serio się pojawił Lato Matoro? Nie, no zaznaczam chłopa. Serio się pojawił Lato Matoro? Nie słyszałem, a pojawił się. Fajnie. Boż, no dobra. Tam. Zobaczmy. To miałem wpisać? Co ja miałem wpisać? Czekaj. Bo co ja miałem wpisać? A, co ja miałem wpisać? Nie pamiętam, co ja chciałem wpisać. Serio. Tutaj nie ma. Ja nie pamiętam, co chciałem wpisać. Ja czekam na jakiegoś sikecika. Bo moim ulubionym sikietem jest Szumbino. Tak, moim ulubionym jest Szumbino. Nie, to jest chyba moim ulubionym. Ze 100 pokonanych leci takie i to wszystkich tam wiecie. A to? No też fajne, tylko nie wiem, dlaczego to się nie pojawia. To bardzo silne. To zamiast jest na serio też fajne. I to też fajne. Nie, wszystkich zabija na hita. O, Candy Corn idzie. Dlaczego? A tak, on wolno idzie, Boże. Dlaczego ty tak wolno idziesz? Jakiś Candy Corn, a taki wolny. No Boże! Stary dziadek nawet by szybciej chodził. Ale walnęło. O, mini cheese. Którego nie ma? Pół, pół. Nie ma. Pół. O. Pół, pół, pół. Pół. No nie ma. Jak łatwo z nim. A w ogóle, widzowie, powiedzcie mi, dlaczego tego nie mogę odebrać? Próbuję to odebrać i nic. Nic. I właśnie, co ja mam połączyć? Bo szkoda mu moich King Lemony. I... Dobra.
Widzowie, jak to nie będzie dobre. Dobra, jak pod tym filmikiem będzie 20 lajków, ja sobie od razu to robię. Dobra, jak to nie będzie się opłacało, to piszę do kolegi i mu mówię, znaczy nie, to po prostu jak się z nim spotkam, to no to mówię mu, to się nie opłaca. Dobra, na pewno jest potrzebny król limon. Czyli ten słabszy, tego słabszego wziąłem. O, widzicie, bo ten jest. Dlaczego takie same wzrosty? Dziwne. Ale okej. Na pewno jest tam nam potrzebny król limon. Czyli ten King Limon. I jak mamy tego King Limon, to go właśnie musimy wsadzić tutaj. A jak go wsadzimy, to musimy mieć tego. No i mamy Meolini Sushini. To jest jeszcze gold, więc może to nam wyjdzie gold. A, to chyba nie wyjdzie tak, bo właśnie jak ja dałem Los Tralitos i Mr. Kayota, to mi nie wyszedł no, Galaxy. No ale okej. Dla was, widzowie, no szkoda mi tego King Lemon. To jest mój drugi King Lemon, jakiego tylko mam, ale. Ach. Boję się. No dobra. Może mi będzie szkoda tego King Lemona. Dobra, nie, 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 widzowie. Chociaż dwa lajki pod tym filmem i robię to, a ja tam dostawiam. No czy wiecie co? Proszę, nie zostawiajcie tych dwóch lajków. Dobra. Jak nie zostawicie, to na serio będę wdzięczny. Ale dobra. To koniec odcinka, oczywiście zostawcie lajka i suba i miła.